Cześć, z tej strony Mikaty. Tak jak widzicie, Brawl Stars dostał wczoraj aktualizację. W tej aktualizacji pojawiła się dosyć ciekawa opcja gry, mianowicie knockout pięć na pięć. Z reguły knockout to jest trzy na trzy, a tutaj mamy pięć na pięć, czyli pięciu zadymiarzy walczy przeciwko pięciu zadymiarzom i to jest tak jakby ok. Ja tutaj wziąłem Spike'a, zobaczymy, co Spike tutaj pomoże, co Spike tutaj da radę, aczkolwiek no zobaczymy. Pierwszy raz gram e, na nokaucie pięć na pięć. O, już tutaj Edgar mnie e, powiedzmy, że załatwił, ale dobra, zobaczymy, co się dalej będzie działo. Ja Was zapraszam do subskrybowania kanału, komentarzy, łapek w górę, wszelka aktywność będzie jak najbardziej z mojej strony pożądana. Tutaj mamy jedną Piperkę na trzech innych zadymiarzy, no tutaj nie wróżę jej nic dobrego, ale zobaczymy, no nóż widelec, jeżeli to będzie ktoś ogarnięty, jeżeli to będzie dobry gracz, to da radę i tutaj no, no, może być ciekawie, dwa na jednego, można powiedzieć dwóch na jednego to banda łysego, ale tutaj ja widzę, że ten ktoś wie, co robi. Naprawdę tutaj to się nazywa Black Pro, tak, dobrze widzę na tym małym ekraniku, tak, Black Pro i naprawdę ten gracz jest ogarnięty. Tak, ten gracz naprawdę jest ogarnięty, ponieważ było trzech na jednego, a tak na dobrą sprawę dwóch już załatwił. Widać, że wie, co robi, widać, że potrafi grać tym zadymiarzem. Naprawdę szanuję takich ludzi. Zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu. Nawet jak przegra, to i tak będzie mega dobry. Szanować trzeba takich. Dobra, no póki co, o, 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 oj, oj, może być wygrana, może być ok, ponieważ tutaj no te strzały jej dosyć mocne będą. No tutaj jeszcze ulta wypuściła, no a przegrana. Dobra, okej, ale nie ma co drążyć tematu. Runda druga, zobaczymy, jak wyjdzie. Zobaczymy, jak wyjdzie. No mówię, tutaj jestem Spike'iem, zobaczymy tutaj, co Spike jest w stanie sobą zaprezentować. Czy się do czegoś nada. Tutaj tak patrzę, że przydałby się generalnie zadymiarz, który przerzuca swoje ataki. No, ale zobaczymy potem, zobaczymy potem, zobaczymy potem. Przerzucający by się przydał jako wsparcie, ponieważ... O lolo, o ja, gdzie ja trafiłem? Uciekaj, Mikaty. Uciekaj, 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 uciekaj. Tam ich było za dużo. Tam ich było dużo za dużo. Yy, już Kruka nie ma po naszej stronie, po ich stronie nie ma Edgara, ale tutaj trzeba... Dobra, wypuścimy ulta. No zwiewaj. Dobra. Yy, jest naprawdę spoko, po ich stronie nie ma już dwóch zadymiarzy, po mojej stronie jednego, w związku z czym nie ma już mnie. Okej, dobra, jest dwóch na dwóch. Postaram się w następnej grze trochę więcej pokazać. Zaraz zobaczymy. Polecam naprawdę ten tryb, jest dosyć ciekawy. No mówię, to jest pięć na pięć, no z reguły jest trzech na trzech i ta gra wygląda troszkę inaczej, jest więcej taktyki. Tutaj jest, powiedzmy, że idziemy kupą i walimy. Tak jak teraz widzę, aczkolwiek w momencie, kiedy to jest, patrzcie, jest jeden na dwóch znowu. Zobaczymy, co Frank zrobi. Zobaczymy, czy Frank da radę. Frank to powiedzmy, że no można powiedzieć, że no skill, aczkolwiek na tym etapie gry to już tak o nim powiedzieć nie można. Tutaj jeżeli jest, no dobra, już jeden na jednego.
Okej, no wal, wal, wal. Dobra, już przegrał. W momencie, kiedy on wchodzi w chmurę. O, o, o. No, dajesz. Dobrze, jest. Udało się, udało się, udało się. Yy, a, trzecia runda, no tak, pierwsza była przegrana, już zapomniałem, już naprawdę zapomniałem, że pierwsza była przegrana. Może tym razem kogoś uda mi się załatwić. Zaraz zobaczymy, zaraz zobaczymy, tutaj się skryjemy za winklem. O, Edgar, cześć Edgar. Tak, udało się, udało się tutaj yy, zlikwidować Edgara. Mm, przydałoby się naładować ulta, El Primo do nas leci. Cześć El Primo. Dobra, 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 dobra. O Jezu, kruku, uciekaj, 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 uciekaj. Dobra, by mi się przydało, tam Piperka jest. Ich nie ma dwóch, nas nie ma trzech. O, zobaczymy, co z tego będzie, powiem wam szczerze. Ja na razie przeżyłem, przeżyłem. Patrzcie, widzicie, ile mam H P? Trochę mam, ponieważ nie ma trzech zadymiarzy w tym momencie. <laughs> Ale te postacie są większe teraz, zobaczcie. Te postacie się robią większe, nawet tak optycznie, tak, tak wizualnie. Przecież ten tak nie wygląda, <laughs> ale ciekawe, ciekawe, naprawdę ciekawe, ciekawe zestawienie to jest. Muszę wam powiedzieć, tu chyba się za dużo nie uda już mi zrobić. Nie, on mnie dorwie, on mnie dorwie. Aj, dobra, szkoda, już myślałem, że się uda tym atakiem ostatnim go załatwić, ale no dobra, nie w tym momencie, niekoniecznie teraz. Zobaczcie, te postacie były naprawdę spore. No teraz okej, teraz tak nie jest. Frank przeciwko El Primo. No Frank, jak się postarasz, to wygrasz. W momencie im mniej zadymiarzy do końca zostaje, tak zauważyłem, ten, tym postacie są większe. Dosyć ciekawa tutaj opcja jest, ponieważ możemy z bliska zobaczyć, jak to, jak one, jak oni wyglądają, tak? Ja nie trafił atakiem, ale jaja. No dawaj, dawaj Frank, liczymy na ciebie, liczymy na ciebie, liczymy na ciebie. No, ja, przegrana, okej, dobra. Dobra, nie zawsze da się wygrywać. Najlepsza akcja, bla, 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 bla. Nieważne, mnie tam nie ma. Dwie likwidacje, ale nie jest to najmniej. Widzicie, kruk nie ma żadnej. Kruk nie ma żadnej, w związku z czym tak na dobrą sprawę nawet dobrym wsparciem nie jest. Nawet jakoś tam super dużo H P nie zabrał. Ale dobra, gramy dalej, tym razem zagramy Griffem i zobaczymy. No Griffa bardzo lubię, jak wszyscy wiecie, potrafię nim grać i zobaczymy, co tutaj podczas tej rozgrywki Griff Mikatego zrobi. Ja Was zapraszam do subskrybowania kanału, komentarzy, łapek w górę. Aktywność wszelka będzie jak najbardziej wskazana. pięć na pięć to jest knockout. Trzy rundy i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Tutaj postaram się już być bardziej uważnym, postaram się tutaj bardziej już szanować swoje zdrowie. Yy, pach, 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 jest pierwsza likwidacja, zlikwidowaliśmy Edgara.
I ciśniemy dalej, przydałoby się znowu kogoś zlikwidować. No mówię, tutaj już będę bardziej dbał o siebie, będę bardziej starał się tutaj przeżyć. Jest dwóch na trzech. Dwóch na trzech, to w sensie nas jest trzech. O, Piperkę trzeba dorwać, patrzcie, no Piperka to lubi sobie tego ulta włączyć, ale przeciwko i... No, no, jest, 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 jest druga likwidacja, jest druga likwidacja. No, powiem wam szczerze, Griff daje radę. Tutaj poczekamy, aż H P się zregeneruje. Weźmiemy Edgara ze sobą i, i, i najlepiej iść jedną kupą na tego, co zostało, albo poczekać, aż y, zielony dym się do nas... To nie jest jakiś super, dobra, wiecie co, może uda się do niego podejść. Zobaczcie, jak te postacie zrobiły się duże. One zrobiły się duże, naprawdę mega fajnie to wygląda, mega fajnie się gra w momencie, kiedy jest mało postaci na, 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 na mapie i one są takie duże, takie spore, naprawdę fajnie to wygląda. Zagrajcie sobie w ten tryb, jest naprawdę bardzo ciekawy, jest, czegoś takiego jeszcze nie było, jest to nowe doświadczenie. Jak najbardziej polecam. Dobij go, dobij go, dobij go, jest, dobra, fajnie. Chyba mam nawet trzy likwidacje i, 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 i no chyba mam trzy likwidacje. Ta jest, wiele na to wskazuje, że udało się aż tylu zadymiarzy wrogich pokonać Griffem, ale no nie dziwmy się, Griff naprawdę jest mocarny. Ale to trzeba też potrafić nim grać. Griff jest mocarny na średnie, krótkie dystanse, naprawdę ten atak jest przekozacki. Jest, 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 jest. Udało się, pierwsza likwidacja. Yy, trzech na dwóch, okej, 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 okej. Trzech na dwóch i znowu ten został, ten gościu. No, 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 no i ult jest, super, jest, jest kolejna likwidacja. Jak Griff wypuści ulta, to no tutaj już zbyt dużo się nie dzieje. Jo! Jest, jest, jest. Ult mnie ulato, uratował. Ile likwidacji? Ile likwidacji dajemy Griffowi? Patrzcie, najlepsza akcja jest moja. <laughs> Pewnie, że moja, a czyja? Pach, nie, nawet nie dokończyłem. Sześć likwidacji. Sześć likwidacji, czyli tak jakbym zabił całą drużynę naraz plus jednego. Okej, dobra. Kim zagramy teraz? Kim zagramy teraz? Kim zagramy teraz? No nie wiem. Tak, też o nim myślałem. Niech będzie Tick. Tick może być naprawdę spoko, bo Tick to jest typowe wsparcie. Jeżeli ktoś tam do mnie podejdzie, to ja nie mam szans. Aczkolwiek yy, kitrając się <laughs> gdzieś po kątach, to może fajnie naprawdę wyglądać. Zobaczymy, co tutaj pokaże Tick. Czyli jednym słowem co? Wypuszcza. Patrzcie, jest pierwsza likwidacja, jest pierwsza likwidacja, tu Tickiem. Dacie wiarę? Ja nie dam wiary. Pierwsza likwidacja Tickiem. Jednym słowem non-stop strzelamy i puszczamy głowę. Puszczamy głowę, czyli włączamy ulta oczywiście, bo wszyscy wiemy Tick jakiego ma ulta. Dosyć fajnego, mi się podoba, mi osobiście się podoba, jeden z najlepszych. Wypuszcza głowę, która podchodzi do przeciwnika i wybucha. Czego chcieć więcej, naprawdę nie wiem. Ja jestem Mikaty, was zapraszam do subskrybowania kanału, komentarzy, łapek w górę. Wszelka aktywność będzie jak najbardziej przeze mnie pożądana.
Macie, łapcie drugą rundę. Druga runda Tickiem. Tak jak już przypomnę, Spike'iem mi nie poszło i to w ogóle. Griffem, no, zdominowałem. Tick, Tick na razie daje radę. Naprawdę daje radę Tick. I, i jest to bardzo fajna wiadomość, ponieważ ten zadymiarz na to się nadaje. Mm, niedoceniany bardzo zadymiarz Tick, aczkolwiek mieć go w drużynie naprawdę warto, naprawdę fajnie. Jeżeli jest gracz, który potrafi nim grać, to jest bardzo duże wsparcie dla drużyny. I to się ceni, to się naprawdę ceni. Zobaczymy, ile likwidacji będę miał Tiki. O, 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 o nie, nie, nie. Dobra, tutaj Tick nie miał szans. Tak jak powiedziałem, w... Czemu nie strzelasz? No. Tak jak powiedziałem, jeżeli jest Tick i, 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 i ktoś do niego podchodzi, to nie ma takiej siły, żeby on z nim wygrał. Musi się chować za jakimiś przeszkodami. Tutaj tych przeszkód, no dobra, okej, są, ale w momencie, kiedy cię goni, to twój atak nawet do niego nie dojdzie. Chyba że wypuścisz ten atak przed siebie i pójdziesz w tą stronę, to wtedy tamten nie będzie chciał się na niego władować. No, Daryl, Daryl, no super, bardzo mnie to cieszy. Zobaczymy, jak tutaj nam poszło. Akcja meczu, oczywiście Tika, no tak, bam, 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 bam. <laughs> Fajnie, zabawnie, okej. Patrzcie, cztery likwidacje, najwięcej eliminacji, no, no czego chcieć więcej. Trzymajcie się, miłego jeszcze paru, miłych wakacji.